A zawodnik z numerem dużym 2, małym 2. Pan Jacek Brzeski. 19 lat w zawodzie, 19 lat łupie drewno. Zacięta rywalizacja. Tak, najważniejsza jest kostka cukru rozłupana oburącz za głowy zdecydowanym uderzeniem. O proszę, cukier puder poszła kostka. Gorący doping pana Jacka tutaj od najmłodszej publiczności słychać. I widać pomógł doping.